Hejka wszystkim, dzisiaj będziemy grali w Truskawkowy Tower. Sorka, jak nie będę się odzywać, po prostu chcę się skupić, ale postaram się coś mówić. Ale lagi miałam i spadłam przez lagi. No co jest? Okej. O nie, H P mi zadało. Kuźda, nie zmieszczę się chyba tu. Wait. O. Dobrze, że w tej grze jest taka funkcja, taka, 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 tak, takie, takiego czegoś. Oh no. Nie dotykaj białego. Nie. O, jak macie ten tor, to nawet sobie nie sprawdzajcie, bo to nawet wiadomo, że tam, gdzie jest truskawka, przechodzicie, a tutaj już spadniecie, więc idźcie tam wszędzie, gdzie jest truskawka. Weszłam prawie wszystko. Tu ja bym nie chciała spaść, bo wczoraj jak w to grałam, to spadałam chyba sto razy i no, się wkurzałam. <laughs> Teraz też bym spadła, świetnie. Teraz też. Czemu to jest krzywe takie? <laughs> Wow, dwie minuty mi zajęło dojście tutaj z samego dołu. Szybki jest ten tower nawet. Dobra. I tu macie jak coś tutaj takie coś, że jak będziecie szli, to do dupy pójdziecie, bo nigdzie was to nie pokieruje, więc musicie skakać po tym czerwonym i no.
Ja tu czasem skaczę wow, po dwie albo po jednej. Więc no. Teraz idę po schodach, a potem będę miała znowu te klocki, tylko tych tutaj nie możemy tak samo dotknąć jak tamtych, ale to są jakby inaczej położone. O, kolejne. Dużo jest tutaj tych przeszkód właśnie z tym białym. <laughs> Bieżnia. Tu są kolejne. Tu kolejne. Kolejne. <laughs> Tutaj teraz trzeba uważać po tej drabince, bo łatwo jest z niej spaść. O, a tu omijacie truskawki, bo one zadają tutaj damage. W sensie H P. Teraz będziemy skakali po drabinkach. I tu możecie od razu, jakby stąd, od razu możecie się sobie skrócić tu, bo bez sensu jest skakanie jakby tu, tu i tu, bo to jakby nic nie da, więc to jest jakby obojętne. Więc ja skoczę tędy, żeby było jakby szybciej. To jest całkiem spoko, to jest mega łatwe. O, teraz właśnie będę szła po gofrach. Gofry, one są no spoko. Teraz są te drabinki, ja nienawidzę ich, więc dlatego zawsze mi się skacze po dwa i pomaga to. Wow, czajcie to, że jakbyście, ja wam pokażę, jeżeli jesteście tu, ktoś umie zrobić, no wiecie, o co mi chodzi. No patrz, o coś takiego. No ogólnie wiecie, o co mi chodzi, no chodzi mi o coś takiego, żeby po prostu tak bokiem przejść, to szacun, bo na przykład ja nie umiem i to by było po prostu dla mnie troszkę trudne jest, więc no. Teraz znowu jesteśmy na tych gofrach, zaraz będziemy, teraz nie wiem, no na gofrach. Teraz na drabinkach. Nie wiem, czy to są białe drabinki, czy jakie oni mają kolor. Nie no, chyba taki jasny różowy.
No, czy ktoś umie o coś takiego? No, wiecie, o co mi chodzi. Ja po prostu nie umiem. O nie. Ja po... po chciałam się podrapać i spadłam. Ja po prostu nie umiem, więc no, szacun dla tych osób, które umią. Znowu drabinki do skakania. Ciekawe, czy dzisiaj dojdę gdzieś dalej, czy tylko będę się męczyć z tymi drabinkami. Wait, wrócę jak... Znaczy... Dobra, nieważne. A jak ja znowu spadnę, to ja to speedrunuję i po prostu jakby wyłączę kamer- wyłączę nagranie. W sensie zastopuję nagranie i będziemy się widzieć, kiedy ja to przejdę. Ale chyba przejdę teraz. Tak, teraz przejdę. Dobra, nie, ja to speedrunuję. Dobra, doszłam do tych drabinek znowu. I chyba w końcu mi się udało. O, tutaj macie coś takiego, że możecie stanąć sobie, tu będzie wam łatwiej, ale ja zawsze staję tu i no. No bo dla mnie jest łatwiej pierwsze stanąć. O, teraz będziemy skakali po takich truskawkach i bym z nich nie chciała spaść, no. Spokojnie. Trzeba być spokojnym w takie gry. Tylko ja się denerwuję czasem. Ale... Przepraszam, musiałam ziewnąć. Ale jest w sumie, nie wiem, fajne. W ogóle ten tower, on jest najlepszym towerem, w jaki grałam. Bo ja go przez przypadek znalazłam, bo wyświetlał mi się z proponowanych. I o, truskawkowy tower, czemu by nie spróbować? I spróbowałam i się wkręciłam i no. Chyba raz w moim doświadczeniu w tower e, przeszłam chyba tylko raz cały tower. E, w sensie ten, bo tam, no. Tu musicie skakać po truskawkach znowu. I no, więc po prostu polecam, bo to takie jest takie, żeby, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. Ja pierd... Ja pierdzielę. <laughs> Spadłam. No, to czekajcie, zaraz będę. Dobra, doszłam na tą przeszkodę i sobie zobaczymy. O, przeszłam. Musicie skakać, żeby tak nie, tak, tak nie chodzić, bo to długo zajmuje. Więc no, o nie. Co ja mam tu zrobić? O, okej. No, o, teraz mogę pokazać, czy ktoś umie tak. To, to jest jakby szacun, bo ja, ty, ja to <laughs> zrobiłam. Udało mi się, wow. Chyba jednak umiem, jestem jednak chyba zdolna do tego.
I o nie, to jest ta długa drabina i nie lubię jej. Opa, opa, opa lala. Oj, coś klikłam. Opa i opa. Okej, udało się. Nie wiem czemu opa. Teraz one się obracają, ale mnie nie obracają, więc mm, trochę bez sensu, ale ok. Nie będziemy obrażali. O Jezu, jakie wielkie klocki. To były do przejścia, więc jakbyście chcieli tam skakać, oj, to ja nie polecam. Mm. Dobra, idzie. Jakoś to idzie. Wow, girl. Jakie słodziaki. Jezu, bym znowu prawie spadła. Tu nie wiem, co tu się podziało, dlaczego to jest takie po prostu, bo ten ogólnie cały tower, on jest w miarę łatwy. Więc no, tu musicie uważać, okej. Wow! O nie! No trudno, przejdę jeszcze raz, tym razem bez cięcia, bo nie chcę z cięciem, więc no. Albo dobra, z cięciem. Dobra, jestem. Ja nawet nie doszłam, ale to... Nie wiem, gdzie byłam. <clears throat> Chyba gdzieś tu spadłam. Dobra, tu jeszcze, wow, co to jest? Nie, tu są te znikające klocki. Dobra, szybko. Speedrunuję, speedrunuję. Dobra, udało się. <clears throat> Tu mamy takie cosik. Co się obraca. Speedrunujemy znowu. O, tu są te otwory. Wow. Torty. Idziemy, idziemy, idziemy. Czy to znika? Nie.
Hop. Jezu, ja nie chcę spadnąć. To są trochę duże jakby skraweczki. Wow. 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 Jakie dźwięki. Małpa. Wow, wow, wow. Ty, przeszłam. Przeszłam to. Ale gold. Czy ja tu mogę wszystko sobie zabrać teraz? Ja. Baby. Baby, baby, baby. Oh, wow, like baby. Dobra, idę na inny tower, bo chcę. Jeden tower zajął mi trzynaście minut, a tu jest bardzo mało czasu. Więc speedrunujemy tower. Speedrunujemy tower. Dobra. Szukam kolejnego towera. Dobra, jestem na jakimś drugim towerze. Tylko nie wiem, dlaczego są takie kolory, więc idziemy na ten bubble tea, bo mówiłam, że idziemy na bubble tea, cuk cukierki, trzciny. Przy... Nie, chcę cukierki. Nie, no co tu jest? Dobra, ważne, że cokolwiek jest. Dobra, nie wiem, to jest tower. Nie wiem, po co mi balony. Puszczamy balony. Lecimy z tym towerem. Z tym towerem, chciałam powiedzieć. Spadłam. Okej. Ostatnio do tego towerze też tak może sp- Ała! Jak ja mam tu przejść, skoro mnie tu razi? Co to? No nie, no tylko żółta baloniki. Nie, nie. Łap, łap, łap. Jakbym spadła. Teraz pierniczki. No, okej. Fajne są osoby, które tworzą takie właśnie towery, żeby się odprężyć. I no, to jest taki teraz makro niby świąteczny tower, ale patrz to, tu jest jeszcze tower. Patrz, ile tu jest towerów. Tam jest zielony, jest jaśniejszy, zielony. To ogólnie wszystkie są One dodają? Oj, a zielona. Nie przeszło tego. O, kolory się ogólnie. O, to było w tym, w tamtym, tylko to było w tamtym szersze na przykład i prezenty.
Ała. Ciekawe, ile zajmie mi ten tower, bo tamten mi zajął trzynaście minut, a ten pewnie mi zajmie troszkę więcej bądź mniej. Teraz po jakiejś drabinie.